Cześć, witajcie. To znowu ja, Zwinny Okoń w głównej roli, więc e, zaczynam przygodę. Jestem na tym miejscu, gdzie były te szczupaki. Jest godzina dwunasta z grosikiem. E, obrzucam tutaj tą wodę. Myślę, że może coś dzisiaj walnąć, jakiś szczupak. Jest dobra godzina w sumie. E, będę na co? Woblera i na takiego turbo ze śmigłem z tyłu łowić. Zobaczę, jak to wyjdzie. Tak naprawdę. Woda jest dzisiaj trochę mętna. Nie wiem czemu. Może to będzie dobrze wskazywać. Więc myślę, że można zacząć połów szczupaka. Liczę dzisiaj. Dzisiaj liczę naprawdę, że będzie szczupły. Więc zaczynam uzbrajać wędkę. Podbierak tak samo. I próbuję swoich sił tutaj dzisiaj. Oto na tej pięknej wodzie. Pogoda jest super. Jest chłodny, delikatny wiaterek, ale i słoneczko świeci, można fajnie wystać. Nie będę się parzył, smażył. Więc zaczynam, do dzieła. No i zaczynam. O kurde, ale nie wypał. Inny ciężar wędki już inaczej, dobra. Znowu się muszę przyzwyczaić. Powiem tak, nie widać, nie słychać. Ostatni rzut i zmiana. Dobra, zmiana na zielonego woblera. Jest zielony. Zielony jest najbardziej łowny zawsze. Ale ani widu, ani słychu. Jak ani widu, ani słychu, to trzeba iść obok, rzucać. Okej, dobra. Tu nic się nie dzieje. Już by raczej szarpnął. Idę obok na miejsce. Przyszedłem na to miejsce obok. Naprawdę bardzo ładnie wygląda.
Czy próbujemy na ten kolor? Na ten, na zielonego. Dobra, w wodzie się rybki jakieś odbijały. Najgorsze to te mnie zarośla trochę wkurzają. Coś tu by się splątało. Wszystko po drodze. Tym rzutem. Wszystko co było. Ale jest zaczepów. Porosły chyba przez ostatni czas. No powiem tak. Ani widu, ani słychu. Jest bardzo fajne miejsce, ale no ciężko jest rzucić tutaj. Spróbuję tam jeszcze. Piękny rzut. No ale co z tego, że piękne, jak zaczep za zaczepem. Dobra, zmieniam na tego turbo. Nie, sprawa wygląda tak, że jakby był, to by walnął. No powiem tak, wykonam jeszcze ze trzy rzuty tutaj i idę na dalsze miejsce zobaczyć. No bo tu no nic się nie, nie chce dziać. Tyle hałasów zrobiłem na wodę, że mógłby już się rzucić. I ostatni rzut. Żartowałem, jeszcze jeden. <laughs> No nic. Jeszcze jeden rzucę i idę dalej.
Nie ma, nic się nie dzieje, dobra. Więc idę dalej. Jeszcze jest jedno miejsce, więc zobaczę to jedno miejsce. Wleciałem na następne miejsce. Obrzucam tutaj i zobaczymy, co dalej będzie się działo. Jakie będą postanowienia, czy idę dalej próbować rzucać, czy, czy co w końcu, bo nie wiem. Jest taka ładna pogoda, wszystko fajnie, a na razie szczupłego nie widać, nie słychać nic. Zaczynam tu obrzucać tam pod tą trzcinkę. Dosłownie. Trochę wieje, nie powiem. Nawet sporo. Żebym tylko nie pozahaczał. Na razie nic. Widu, nic słychu. <gasps> Pękło. O nie. Taka przynęta pękło. Dlaczego? Coś musiałem przetrzeć na plecionce. O kurczę. Dobra, muszę zrobić nowy zestaw. Ja dziękuję. No niestety. Przynęta poszła. Mam drugą. Zestaw zrobiony, rzucam. Tym się trochę inaczej rzuca. Dobra, próbuję. Parę, parę rzutów trzeba wykonać. Stanę tu. Mogłem wziąć drugą wędkę. Bo tu jest trochę za ciężki wyrzut. Jakieś splątanie na żyłce. Dziwne. Tam wygląda, że on będzie. Ale stanę chyba tu.
Okej. Ostatni rzut to był, idę dalej. No siemacie, jestem na następnym miejscu. Tak to wygląda. Idę, pokażę dalej. Tylko że tu nie ma dojścia. Miejsce jest dobre ogólnie. Nie wierzę, żebym tu szczupłego chociaż jednego nie złowił. Już pokazuję miejsce. Ciężko jest po prostu też rzucić tutaj. Tam jest taka zatoczka fajna. To się prezentuje tak. Więc obrzucam tutaj to wszystko. Obrzucam tam wszystko i mam nadzieję, że coś będzie. Naprawdę miejsce jest super. Biała rybka się pluska. Spławik w razie czego mam, ale nie wiem, czy będę chciał po prostu na spławik coś próbować. No, no to dobra, zaraz zobaczymy się, mam nadzieję, z rybką. Podbieraczek mam już i rzucam. Tutaj jest takie miejsce, statua szczupaka. Trzeba być ukrytym za trzciną i rzucić. Rzut jest. Trochę dziwi mnie to, że tyle rzutów wykonałem i nic. Ani widu, ani słychu. Niestety, tutaj nie ma nic. Jeszcze jedno to miejsce. Obok sprawdzę. No i ostatnia nadzieja, szansa. No i siemano, szczupaków nie ma niestety. Obłowiłem z dziesięć kilometrów jak nic dzisiaj zrobiłem. I tak bywa po prostu, no nic na to nie poradzę. Innym razem może będzie. No trudno. Więc trzymajcie się tam do następnego. Siemanko.